Cześć, witajcie, ja jestem piteroix i jestem sam, już nikogo ze mną nie ma. A to jest pierwszy odcinek naszego Let's Play League of Legends. I tak, gram teraz sobie solo queue Masterem I. W moim teamie jest Shaco, Singed, a w przeciwnym jest Jax, Cinciao i jakiś koleś, który się nie połączył. I Master Yi, o, bez skórki, ciota. Ja swoją skórkę jakby sobie za darmo sobie kupiłem, bo za darmo były te punkty i sobie akurat kupiłem skórkę Mastera I. No, będziemy szybko gankować dół bota. Ja szybko do rana złożę, może jakiegoś killa zaliczę. I tak, i chyba wiecie co, włącz nagrywanie, jak się wszyscy połączą, bo tutaj trochę chwilę może to potrwać, więc see ya. O, dobra. Już się nagrywa. I ciśniemy. O, dobra. Dwie osoby zaczęły, o co chodzi, a trzecia...
Oczywiście.
A teraz sobie trochę podgłośnię dźwięk. Kurde, czy
Witaj w Twisted Tree Line.
to zadziała? O nie, oni tu wszyscy już są. Dobra, ciśniemy.
Styl Wuju.
Tego Xina. O, o. Nie, Singed, cofnij, cofnij. Dobra. Tu wiem, że na pewno jest teraz jeden Polak z nami gra. Kurde, za cicho teraz jest.
Nie bój się nieznanego.
Chyba, albo ja sobie po prostu podgłośnię. Dobra, nie będę już podgłaśniał, bo potem będzie.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Pokażę ci ścieżkę.
Dobra. Trochę ich zharasowaliśmy, chociaż ten Singed za bardzo się do przodu trzyma. Dobra, ja się cofnę.
Za mną.
No, już tam widzę. Jakiś haras. O, ze strony Shaco, bardzo ładnie. Ten
Mądry wybór.
Onomen to będzie właśnie na topie. To jest Polak.
Pojawiły się stwory.
Ogólnie. A ten, co będzie pacynkował. No, a tu się wystawia, żeby próbowali może mnie jakoś zharasować.
Moje ostrze jest twoje.
Nie wiem, po co oni siedzą na tym bocie, bo nic nie... Shaco O nie. Dat Ignite. Jezu. Widzę już tutaj wysoki poziom gry się zapowiada.
Mądry wybór.
Ej, co oni nas będą tutaj? No nie.
Za mną.
O nie, Dat Shaco, nie. Dobra, uratuję go. Jezus Maria, nie. O nie, to się nagram teraz.
Za mną.
To się nagram. A, Jax idzie na topa. Jak to normalny Jax.
Styl Wuju.
Oho, dat na last hit. Celu. Dobra. No nie. Dobrze, że chociaż ten Shaco nie padł, bo First Blood był trochę słaby.
Pokażę ci ścieżkę.
No nie. Kurde. Nie, jeszcze raz hitu im no. No nie, będzie mi last hita zbierał tylko.
Moje ostrze jest twoje.
Haha, free last hits, yeah. I'm so strong. O, tam może coś być. O, ekstra. Co ja włączyłem? O, w dupę, dobra. Misclick zrobiłem, ale to nic. Chciałem Ignite'a komuś walnąć, ale tak za wcześnie było. Na Ignite'a. Dobra. Jakoś dajemy radę.
Nie bój się nieznanego.
Chociaż to trochę słabe jest dawanie rady, ale dobra. No nie! Co on robi? O, bo ja padam. A nie, to nie ja. <laughs> Jezu, jestem słaby. Boże, ten Shaco, o mój Boże, co on robi? Ja go zabiję. Ja go zabiję. Ja go normalnie zabiję.
Atakujmy teraz.
I na ryj, na ryj. <gasps> Nie włączyłem. Dobra, mam. Dobra, jest. Cofam. Będzie kill? Nie, nie, nie będzie.
Oczywiście.
Jak? Ja, kurde, no. No, dat, Shaco, ale damage, uff, so strong. Kurde, ale żal.
Moje ostrze jest twoje.
Au, au, au. Dobra. No, siema, siema. Dobra. Nie będę cofał, bo on jest na jeden cios i leży.
Za mną.
Ciekawe czy... O, już Xin jest. Dobra, o! On może tu mnie zabić. Ale bym tam wszedł do tego Stera i ale nie ma co greedować za bardzo.
Pokażę ci ścieżkę.
No nie, Shaco, nie. Jaka cio... Co on chce? Ja nie mogę. Jak tam top? Bardzo ładnie nawet idzie. Aha. Nie, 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 nie.
Moje ostrze jest twoje.
Dobra. Ja tu muszę spokojnie last hitować. No nie, muszę spokojnie last hitować.
Przeciwnik pokonany.
O, nice. Good job. Good job for you, yeah. Pięknie, czereśniaku. No, tak, dzisiaj jak już to nagrywam, to pisałem dzisiaj I need more jump on you. Haha, walnę wieżę. Aha, i jeszcze padnę. Nie, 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 nie. No co on
Styl Wuju.
robi?
Nie, no, co to za Ignite jest? Ja cię. Ignite, jak? Nie, ja mówię Ignite i tyle było. Teraz się już będę normalnie budował. Chociaż nie, jestem ma mało helta, więc... Tarcza. Tarcza, szmato. I co, już padasz?
Mądry wybór.
No oczywiście, a co przy tej słabiutkim Shaco. Jak on przeżyje, to jest pro. Przeżył. Haha, jesteś pro. A ten co? Dobrze, chociaż Singed ogarnie. Jakie staty? 16 raz hitów. O, najwięcej całej gry, jestem pro. High Elo Tactics. Aha. Dobra, bo tu się bije ten, pisze i się bije z minionami.
Oczywiście.
Nie, last hity. O nie! Nie! Nie, dobra. Good game.
Nie bój się nieznanego.
Ten Shaco. What means SS? Nie, to jest załamka. To jest masakra. Ale on chociaż ogarnia chyba. Ogarnia. Ogarnia. No, jak to nagrywam, to właśnie pisałem dzisiaj test semestralny z matematyki. Pięknie. I było genialnie. No nie, no Shaco, Shaco. Ja myślałem, że Shaco weźmie, że wiesz, że wiecie. Jakaś taka fajna postać, a tu taka dupa. I wszyscy SS. To ja się cofam. Dobra, nie, ja tego Shaco nie mogę. Jak on padnie zaraz, jaka ciota z niego. Już po nim. O, a nie, to nie flash, przecież to...
Nie bój się nieznanego.
Nie, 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 nie. O.
Sojusznik pokonany.
Jezus Maria, to już widzę, nagrałem fajną gierkę. O mój Boże.
Mądry wybór.
Jaki noobs? Jaki? Przecież to on tak znobił teraz, że ja nie mogę. A, podwójny last hit, yeah. Jak on ich tak sfiduje, że normalnie oni będą tak mieli nas gdzieś.
Pokażę ci ścieżkę.
Co z tego, że może ja będę grał dobrze i ten Singed, który nie wiem, czy gra dobrze, czy nie.
Pokażę ci ścieżkę.
1-0, no dobra, to jest w miarę dobrze. Ale ja już widzę, że Shaco ten tutaj nieźle fiduje. Jeszcze mi tyle last hity będzie zabierał. To ekstra. O Boże.
Styl Wuju.
O, i nas tutaj pewnie... I Shaco pierwszy.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
O nie, już sfidowany. A, też z Doranem zaczynał. Ale nie ma last hitów chyba.
Oczywiście.
Ma last hity nawet.
No nie, i ten będzie po polsku pisał. Jax HP, a. Słyszałem, <laughs> jak HP.
Nie bój się nieznanego.
No to chociaż widzicie, to jest już trochę cechuje dobrego gracza. Ja tu czuję jakąś zasadzkę. Ale mam ulta, więc bym mógł na ulcie zwalać stąd. A jak nie zasadzkę, to przecież oni są zwaleni. Rozwalimy tylko towera normalnie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Good job, good job. No i co? Ja go na ulcie rozwalę. Albo i nie. Albo i tak. Dobra, już tu Ignite'a na ryj. O, w dół. Nie wiem, ile mam życia.
Styl Wuju.
Zabiję go. Dobra, i zwalam.
Udało ci się zabić wroga.
I zwalam. Jaka ciota! Nie bije mnie. Haha, ale ciota. Haha, ciota, ciota, ciota.
Moje ostrze jest twoje.
Tylko się boję, że tu zaraz wyskoczy mi ten. I przed ryj i będę miał. Haha, laker. Yeah, baby, cześć.
Oczywiście.
I recall. Chociaż nie, będę się... O, jest i tutaj, więc mogę być... Dat Shaco, yes, oh... No nie, nie, nie. Dat Shaco. Execute. Jak on zaraz... 3, 4. Żyje. No dobra, już nie żyje.
Nie bój się nieznanego.
Wróg sieje spustoszenie.
A 0, 3, oh yeah. 10 z hitów, oh yeah. That Shaco so strong to me.
Za mną.
Jak tam? On ma już, kurde. Ja się buduję Fast Guardian. No tu będę takim masterem, który trochę... Ja tam idę.
Styl Wuju.
Na topa, bo tam dwóch jest. On ma dziewiąty, no bo na topie stoi. No to bardzo ładnie. Taki cinch mi się podoba tak naprawdę. To jest to.
Za mną.
O, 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 o. Moglibyśmy ich pocisnąć. Ja bym ich pocisnął spokojnie. Ale się cofnęli już. Jak oni w trójkę chodzą, no.
Oczywiście.
So strong. No my też w trójkę chodzimy, ale z tym Shaco to jakby w ogóle w pojedynkę iść. Bo on tylko feeduje niestety. Dobra.
Pokażę ci ścieżkę.
Jakbyśmy to spuszczali. Ale widzę, że przeciwnicy też się tu jacyś OP wymagający od nas. Dobra, trzeba się cofnąć. Zabić go, zabij go.
Moje ostrze jest twoje.
Aż. O Jezu, ile ja mam hapska. Malutko, znaczy dużo. Dobra, ja uciekam.
Sojusznik pokonany.
No nie, a ten ultuje i co? A, dobra, dobra, dobra. Ja go zabiję. A, nie zabiję go. Kurde. Przecież ja mogę się z nim bić, ja mam pełne hapsko.
Mądry wybór.
Chodź tu, Cwelu. Chodź, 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 chodź. No chodźcie, no chodźcie. Ten Jax to taki laker, że ja nie mogę.
Jezus Maria. Ten mi no, zabijaj, zabieraj last hity, zabieraj, tak, tak, to jest to jest High Elo Tactics i w ogóle. No, chodź, podejdź tylko.
Oczywiście.
Ja cię oleję i biję wieżę, ha, ha, ha.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No psy. Tak to jest grać na takim koncie niskim. No chodź, no i co?
Nie bój się nieznanego.
No dobra. <gasps> O, w dupę! Uciekamy, uciekamy. No nie!
Zostałeś pokonany.
Aż kurde. Miękki jestem teraz, 1-1, a ten już 4-0, lol. A ma pa pa pa. 6-2 dla nich, kurde. Ale te są 2 dla nas, tylko że oni teraz tego spuszują. Ale może i nie. Bo tu Singed już idzie. Singed w ogóle bardzo ładnie, last hity bardzo dobre. U nich last hity ma też mastery dobre. Czy dobre? <laughs> Pojęcie względne. Czy dobre, czy niedobre, ale jakieś tam są.
Styl Wuju.
Ja 1-1, więc nie jest tak tragicznie. Za bardzo zgridowałem, chociaż wtedy... No, dobra, jestem słaby, wiem o tym.
Mądry wybór.
<laughs> Ten Singed to chyba za dużo sobie pozwala, bo jakby go wzięli Jax stun i tyle by było. Co on robi? Tak, ostatnio gram tylko... Co on robi?
Moje ostrze jest twoje.
Co on robi? A, last hitsy for me, haha. O ty gnido, chodź tu. Jezu, jak jestem pro!
Nie bój się nieznanego.
Nie umiem kliknąć normalnie. Chodź tu, celu. Ho! Ignite! Walnę go? A, wejdzie do bazy, tyle go będzie. A, ciota. Ciota, lockers. <laughs> No i już idzie Xin. A Shaco oczywiście jest tam, gdzie powinien być. No chodź. Dobra, nie, dobrze, że nie kliknąłem tego.
Pokażę ci ścieżkę.
Dobra, pyk. Dobra. Ja puszuję dół. A, za bardzo to pokazaliśmy, że tam idziemy.
Za mną.
A, to ładnie się trzymamy z nim. Dobra. Ja tam idę, wbijam się. Z jednej strony, on z drugiej. No walko!
Oczywiście.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Podoba mi się to. Szkoda, że... O, walko, dawaj go, dawaj go, zabijemy go, zabijemy go. Nie.